Szczęść Boże, witam serdecznie na kolejnym nabożeństwie majowym. Pielgrzymujemy po polskich sanktuariach maryjnych. Dzisiaj udajemy się do diecezji drohiczyńskiej, aby pokłonić się Matce Bożej Pocieszycielce Strapionych. Serdecznie zapraszam do wspólnej modlitwy. Chwalcie łąki umajone, góry, doliny zielone. Chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki. Chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki. Moi drodzy, w miejscowości Miedzna od 1785 roku odnotowano 145 cudów, w tym 114 uzdrowień z 3 wskrzeszeniami zmarłych. Oznaką wielkiego kultu było wprowadzenie odsłaniania i zasłaniania obrazu. Na uwagę zasługuje fakt dwukrotnego cudownego ocalenia obrazu z płonącego kościoła w 1802 oraz 1944 roku w czasie działań frontowych. Matka Boża, Pocieszycielka strapionych. Jeżeli Ty zmagasz się z jakimiś strapieniami, jeżeli znasz osoby, które zmagają się z jakimiś strapieniami, przyjdźcie do Matki Najświętszej. To ona jest pocieszycielką strapionych i to ona wyprasza wiele łask, wiele cudów, czego dowodem jest ten wizerunek i to miejsce czci kultu Matki Najświętszej. A teraz zapraszam do wspólnej modlitwy i do przesyłania Waszych intencji w komentarzach. Kyrie Eleison, Christe eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas, Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami, Syn Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami, Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami, Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami, Święta Maryjo, módl się za nami, Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami, Święta Panno nad Pannami, módl się za nami, Matko Chrystusowa, Matko Kościoła, módl się za nami, Matko Miłosierdzia, módl się za nami, Matko Łaski Bożej, módl się za nami, Matko Nadziei, módl się za nami, Matko Nieskalana, módl się za nami, Matko Najczystsza, módl się za nami, Matko Dziewicza, módl się za nami, Matko Nienaruszona, módl się za nami, Matko Najmilsza, módl się za nami, Matko Przedziwna, módl się za nami, Matko Dobrej Rady, módl się za nami, Matko Stworzyciela, módl się za nami, Matko Zbawiciela, módl się za nami, Panno Roztropna, módl się za nami, Panno Czcigodna, módl się za nami, Panno Wsławiona, módl się za nami, Panno Można, módl się za nami, Panno Łaskawa, módl się za nami, Panno Wierna, módl się za nami, Zwierciadło Sprawiedliwości, módl się za nami, Stolico Mądrości, módl się za nami, Przyczyno naszej radości, módl się za nami, Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami, Przybytku chwalebny, módl się za nami, Przybytku sławny pobożności, módl się za nami, Różo duchowna, módl się za nami, Wieżo Dawidowa, Wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko Przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pociecho migrantów, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Wspomożenie wiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez mazy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo rodzin, módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Panie nasz Boże, daj nam, sługom swoim, cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i za wstawiennictwem Najświętszej Maryi, zawsze Dziewicy, uwolnij nas od doczesnych utrapień i obdarz wieczną radością przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.
Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Matko Boża, Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Moi drodzy, bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie majówkowe. Zapraszam jutro, dalej pielgrzymujemy po naszej pięknej Polsce. Udamy się do diecezji łomżyńskiej. A czy byliście w tym miejscu czci Matki Najświętszej? Jeżeli tak, to zapraszam, zachęcam, aby podzielić się swoimi wrażeniami w komentarzach. Także zapraszam na ucztę przed śniadaniem, codzienne rozważanie Bożego Słowa i tutaj na kanale o 20 na modlitwę wróć za tych, co odeszli od Pana Boga. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia do jutra. Myślę, że ta piosenka, która teraz będzie zaśpiewana, jest przez wielu znana.
Pewnej nocy łzy z oczu mych otarł dłonią swą Jezus i powiedział mi: nie martw się, jam przy boku jest Twym, jam przy boku jest Twym. Potem spojrzał na grzeszny świat, pogrążony w ciemności, i zwracając się do mnie, pełen smutku tak rzekł, pełen smutku tak rzekł: powiedz ludziom, że kocham ich, że się o nich wciąż troszczę. Jeśli zeszli już z moich dróg, powiedz, że szukam ich, powiedz, że szukam ich.